Koval ujeżdża właśnie Roxa Rossiego. Uśmiech proszę.
Ale obsługuję moja replika. Momencik, bo samochód.
Pochwal się rolgazem w tej chwili.
Tak, to jest to rolgaz. Jak ktoś ma linkę, to z chęcią kupimy.
Jakby, jakby ktoś nie wierzył, tutaj chodzi. Zajeżdża chamskim odkurzaczem, chińskim czterosuwem. Ale daje radę. I jednocześnie z tego miejsca apeluję, iż jeżeli ma ktoś linkę do gazu jednoczęściową na sprzedaż, proszę o kontakt. No i tyle. Chyba ci szaliczek zwiało. <laughs>
Jeszcze chyba zauważyłem. No to się chujowo. On tak się wkręca, wkręca i nagle musi wkręcać.
No jest chujowo. Chuj kurwa, to nie rozmowy na filmik, dobra.